Projekt Passat jeden sześć, część trzecia. Zaczynamy od demontażu tego koła. Potem ściągamy wszystko tutaj, to kolektor wydechowy i powoli bierzemy się do demontażu głowicy. Rozrząd ustawiony w G M P na znaki. Bierzemy się za demontaż kolektora wydechowego. Ściągamy pokrywę zaworów. Przemek w tym czasie demontuje kolektor wydechowy. No i chyba będzie wszystko. Można chyba ruszać.
Walka z przyklejoną pokrywą.
Chodzi? Uwaga! O.
Widać motor dość mocno zanagarowany jednak, pomimo płukanki. Ale tak być musi.
No tutaj na pokrywie zaworów jest uszczelka, co prawda, ale to się dość mocno pokrył silikonem i dlatego nie chciało nam zejść tak jak powinno. Ale w końcu się udało. Na szczęście. No, można było to ściągnąć łatwiej. No cóż. No, pasek zszedł przynajmniej bez problemu.
Ciach.
Piękna sprawa.
Nie widać, żeby nigdzie była przepalona. Na pewno nie jest. Przedmuchów też nie widać, także.
Głowica już zdjęta. Możemy pooglądać no, tak wstępnie, jak wyglądają tłoki i cylindry. Jest trochę nagaru.
Dwa cylindry wyglądają na ładne, gładkie. Żadnych rys ani na pierwszym. A czwarty wygląda dobrze.
Jest fajnie. Warto remontować, są jeszcze ślady po honowaniu widoczne. Wypada zmierzyć jeszcze, czy nie wystąpiła owalizacja i... Ale wszystko jest na dobrej drodze, mi się wydaje.
No, głowica rozebrana, gotowa do wyczyszczenia i, i zawiezienia do splanowania. Ostatecznie nie udało nam się już dzisiaj ściągnąć miski. Zrobimy to we wtorek. Ściągniemy już miskę we wtorek. I myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.